Dzień dobry, drodzy widzowie, witam Was po bardzo długiej przerwie. Dzisiaj byłem na Polish Card Show na PGE Narodowym, a w tym odcinku chcę Wam pokazać, co udało mi się zakupić na tym evencie. Zapraszam do oglądania. Ok, na pierwszy ogień idą te małe paczuszki z McDonalda. Pierwsza idzie otwierana od razu. Tutaj. Okej. Dobra. Tu jest jakiś dla dzieci małych labirynt pokemonowy. <laughs> Okej, taki labirynt. I trzy naklejki. Chikorita, Cyndaquil, Totodile i oczywiście nic innego jak Pikachu. <laughs> Okej. Mam jeszcze drugą paczkę. A, tutaj chyba to samo. Też labirynt, tutaj taki sam. A karty są Pikachu, no te same. Chikorita, Cyndaquil, Totodile, te same naklejki. Fajne są, bo są duże i taki ładny styl namalowania ich jest. Ok, teraz zabieramy się do większej rzeczy, czyli ok, wezmę z kadru inne rzeczy, żeby to było ładnie zoomowane i w ogóle. To jest z Mistrzostw Świata z 2022 roku w Londynie. Taki, nie wiem jak to jest, taki zestaw wszystkich gadżetów z tym logo. Bardzo ogólnie jest fajny, no bo jest wyjątkowy po prostu. Dobra, otwieram go, aż mi zabrakło słów, no bo cieszę się, że go mam, nie? Nie wiem, jak go otworzyć tutaj, chyba po prostu tak go rozkleić tutaj spróbuję. O. Dobra. Chyba że... Dobra, spróbuję nożyczkami. Tutaj go rozciąć, tutaj gdzie niby jest to przerywane takie, nie? Dobra. Okej, z drugiej strony teraz. Ciężko się to otwiera, bo to jest takie gruby bardzo, tektura można nawet powiedzieć, nie papier. Okej. <laughs> Udało się za pomocą nożyczek. Pudełko jest takie. A w środku... Dobra, pudełko odłożę. I tutaj, co tu się dzieje? Okej. Jest taka książeczka chyba. I to jest o Londynie, jakieś spisy, jakieś zdjęcia z Mistrzostw Świata. Jakiś tutaj wymieniony mistrzy. Okej, no to jest tematyczne do Mistrzostw Świata. Taka książeczka fajna, no tylko stamtąd, nie? Śmieszny taki jakiś rozpis z jakichś zawodników, którzy wygrali i ogólnie. Jest playmata. Taka papierowa, jak się domyślałam, nie? Okej, ja spróbuję rozłożyć ładnie. Okej.
No jest z logiem, w sensie napisem Londyn, Pikachu w tym stroju i Pokemon World Championship. No ładna, ładnie się prezentuje, też wyjątkowa. I tutaj, co my mamy w tym pudełku? Dobra. Dobra. Pierwsza jest, żeby zrobię ją na białym tle, mini przypineczka, ale z Londynem, bardzo piękna. <laughs> Żeby się złapał fokus. Czekamy na fokus. Jest fokus, ok. Przypinka Pikachu 2022 Londyn. Tematyczna, piękna, ok. Idzie tutaj. Pudełko, wracamy do pudełka. Jest deck box. Deck box papierowy Londyn. On jest taki piękny, ten deck box. To jest najładniejszy deck box, jaki widziałem. Zobaczcie go. Z tym napisem na górze jest Londyn. Tutaj jest takie piękne logo, nie? Się błyszczy na górze Londyn. Z tyłu World Championship. Z boku 2022. Jakiś napis. Ok. I w środku jest, żeby tego nie porwać w ogóle, nie? W środku jest deck box, w sensie deck. Tak, to są, w środku jest w ogóle deck kart, nie? Ale takich jakichś specjalnych w ogóle z tyłem World Championship z Londynu. Ale to są dziwne karty w ogóle, bo są takie, nie? Takie jakieś w ogóle nie mają holo ani nic. Okej, ja je przeglądam, tak szybko je przejrzę, nie? Decidueye hisuiańskie, jakieś Bibarele tutaj, jakieś Lumineony. Ej, ciekawy, ja nie wiedziałam, bo to są takie karty Pokémon niby, ale w sensie nie niby, ale taki dziwny tył i w ogóle te ramki są inne i nie mają hologramów. Kurde, światło. Dobra, to mi się rozpada. <laughs> Tutaj itemki, Pokebole, Great Balle i energię. Dobra, te ciekawsze teraz jeszcze pokażę szybko. Arceus VMAX, V-Star w sensie. Taki jakiś tutaj z jakimś podpisem w ogóle, nie? Okej. I Pikachu latające. 2 VMAX i V. Okej. To wszystko są karty z tymi dziwnymi podpisami. Przejdę jeszcze do tego boksika tutaj. Co jeszcze w nim mamy? A w nim mamy jeszcze... Trzeba wyjąć to. Kodzik do TCG i w ogóle... Dobra, sorry, nie wiem, jak to wyjąć, bo to się tak dziwnie wyjmuje. Żeton z mistrzostw.
Z Pikachu z różami <laughs> pięknymi. Ładny żeton. I też kartę tego Arceusa V-Star z tym tyłem. Też z tym takim podpisem jakimś. I to jest też taka dziwna karta, jakaś bez hologramu w ogóle. I tutaj też jest taki Arceus V-Star, taki sam, druga sztuka, nie? Dobra. To by było na tyle z tego boksika. Ogólnie najlepsze rzeczy to jest ten pin i ten żeton. I ten deckbox, nie? One są takie ładne. I takie wyjątkowe. Pin, deckbox, pin, żeton i deckbox. Piękny deckbox. On jest papierowy, ale no nie będę go jakoś drastycznie używał, <laughs> więc mam nadzieję, że się nie zniszczy. Dobra. To mamy za sobą. Kolejną rzeczą jest figurka Pikachu z McDonalda, której się świecą policzki, jak się ją naciśnie. Z 2017. No taka ciekawa rzecz. Nie jakaś stara, ale po prostu jej nie miałem, więc fajna rzecz do kolekcji. Kolejną rzeczą jest mega fajna rzecz. 6 dyszek dałem za tą figurkę Mew, taką nakręcaną, nie? I ona jeździła. Ona jest z 1999 roku, jest mega stara po prostu. No ja jej nie odpakowuję, nie? Trzymam ją w pudełku, jest super. <laughs> Piękna, w ogóle jestem wielkim fanem Mew, więc taka dla mnie perełka. Następną rzeczą będą japońskie boosterki. Kupiłem sobie 4. Dobra, zacznę od tego. Go w ogóle utnę o jakoś od dołu. Nie, żeby nie uciąć kart, tylko kurde, tutaj, żeby... Bo odcinam tak mało, że się zgrzewnie obcina, nie? Okej. Karty wyjmujemy. Nie przekładam, bo nie wiem jak. <laughs> Okej. Rowlet w dziupli. Stufful. Chyba po japońsku jest, więc <laughs> zapomniałem, nie? Hypno. Crobat. Okej, i to była ryrka. To jest niegwarantowany holo nawet, chyba. Tak, okej. Kolejny boosterek. To jest z najnowszego dodatku z tego DLC i epilogu do Scarlet i Violet. Okej, w ogóle boosterek jest ładny też. Ale nas interesują karty w środku. W ogóle tutaj jakaś karta jest. Dobra. Coś tam jest, jakieś holo chyba. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Holo Tapu Bulu.
Okej, tutaj jest niegwarantowane holo, jak widzę. Więc okej, a poczekaj, o nie. W poprzednim boosterku została jedna karta, to chyba ta rzadka. A nie, <laughs> Zorua. Się ukrył, nie? On przybiera różne formy przybiera Pokemonów, więc tutaj przybrał formę niewidocznego w boosterze Pokemona. Dobra, tutaj otwieramy teraz z innego dodatku boosterek. Z tego drugiego, najnowszego. O nie, tutaj nie otworzył się do końca, to ja go otworzę. Nie chce się wyjąć. Dobra. Tu już się nie ukryła żadna karta. Shinx, Chimecho, Litwick, Glalie i Kilowattrel. Ok, na razie żadnych jakichś takich dobrych dropów. A to jest ostatni boosterek, więc. Oby coś dropnęło. Jeszcze fajnie. W ogóle to jest chyba mój pierwszy raz, jak otwieram japońskie karty, nie? Ogólnie w boosterach, więc fajnie było, jakby się teraz coś trafiło. Dobra, w ostatnim boosterze Luxio, Lairon, Feebas, Sandshrew i ostatnia karta to jest Palafin czy Finizen. No więc bez żadnych dropów w tych boosterach. Ale to nie szkodzi. I została jeszcze ostatnia rzecz w tym filmiku, czyli karty, które kupiłem. Na pierwszy ogień idzie karta Charizarda. Dostałem ją za free od youtubera, <laughs> więc fajnie, zawsze się bierze za free jak jest. Charizard EX, a ładna ilustracja nawet jak na EX-a, więc spoczko. Druga karta 7 zł, promka Snorlaxa. Nie miałem jej jeszcze, bo nie kupowałem tamtego ETB-ka, a ładna karta, więc z taką cenę tylko brać. <laughs> Dobra. Kolejną kartą jest Galarian Zapdos za piątaka, a tego też nie miałem. Miałem Moltresa galeriańskiego i Articuno, a nie miałem Zapdosa, więc to do kolekcji. Trzecia karta. I ostatnia, najcenniejsza dla mnie z tego Chansey, ten Art Rare z autografem Hikomikosa, mojego ulubionego poke-youtubera. Jednego z dwóch ulubionych, no więc z tej karty też się bardzo cieszę. Okej. Dobra, podsumowanie. Teraz bierzemy tutaj te karty. Dużo się mieści. A, i sorry, zapomniałem o jednej małej rzeczy. <laughs> Ten.
Przypince, którą dostałem z koła fortuny, nie? <laughs> Mogłem sobie wybrać żeton albo przypinkę, więc wybrałem przypinkę Inteleon. W sensie mój starter z Galar, więc Inteleon, fajna przypinka zawsze na propsie. Okej. Karty, przypinka z tego odcinka, figurka Mew oldschoolowa. Tutaj ten piękny, w ogóle pokażę tą książeczkę i deckbox i pina <laughs> i to ten figurka Pikachu takiego, tego z Maka, nie? I to tyle z tego filmiku. A jeszcze wezmę sobie te naklejki z Maka, żeby było widać już wszystko. W sensie fajne rzeczy, szkoda, że tylko z tych boosterków japońskich nie było dropu, ale ogólnie to po prostu mega fajne takie perełki, na przykład to z Londynu albo ta figurka Mew, nie? To dla mnie rzeczy, które zostaną u mnie w kolekcji po prostu. Z mojej strony to by było na tyle, mam nadzieję, że materiał się podobał i do zobaczenia. Cześć!